Naszym dzisiejszym gościem jest Piotr Ryba, burmistrz Krynicy-Zdroju. Witam serdecznie.
Witam pana redaktora, witam państwa.
Panie burmistrzu, zbliża się dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Mieszkańców interesuje bardzo, czy zmieni się cena za wywóz śmieci.
Na szczęście nie. Przetarg, który ogłosiliśmy w miesiącu jeszcze październiku, w listopadzie było otwarcie. Cena jest nawet troszkę niższa niż była w bieżącym dwa tysiące dwudziestym roku, także nie spodziewamy się żadnych podwyżek. Nie będę wnosił do Rady Miejskiej o zmianę stawki na, na, za wywóz śmieci w górę ani w dół, czyli ta stawka zostanie utrzymana na obecnym poziomie.
Podwyżek nie będzie. Co z wywozem odpadów wielkogabarytowych?
Zgodnie z zapytaniem czy z warunkami przetargu w roku następnym będzie można w sumie odbierze M P G K czterysta ton odpadów wielkogabarytowych i natomiast nie będzie takiej zbiórki, jak miała to miejsce wcześniej, w dwa tysiące dziewiętnastym. Będzie zamówienie, y, samochodu na telefon i po prostu do osób, które mają gabaryty za wcześniejszy, za wcześniej umówionym terminem będzie odbiór. Bodajże to są dwa mies-, dwa miesiące wiosenne, dwa miesiące jesienne. Chcemy tak to utrzymać. Także taki jest nasz, nasz wniosek do Rady odnośnie zmiany uchwał i chcemy ludziom po prostu ułatwić w tym zakresie odbiór śmieci.
Czyli każdy, kto będzie chciał, po prostu zadzwoni w tych dwóch wskazanych miesiącach i ktoś odbierze te śmieci od niego.
Tak jest. Jest utrzymane też norma te dwa, dwa metry, y, sześcienne śmieci wielkogabarytowych, tak jak to miało miejsce w tym roku, natomiast oczywiście będzie dużo łatwiej, nie będzie potrzeby, ażeby na własny koszt, jeżeli oczywiście ktoś będzie chciał, czy ma możliwości wywieźć to na nasz PSZOK na, na Uroczysku Głębokim, to będzie mógł to zrobić, ale jeżeli ktoś nie, nie będzie miał, y, możliwości wywiezienia, to M P G K przyjedzie do niego.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.